Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i to będzie trochę inny film niż normalnie. Będzie bardzo krótki, bo nagrywam go, żeby poprosić Was o pytania do Q and A. Stwierdziłam, że nigdy takiego filmu na moim kanale nie było, a bardzo chętnie podpowiadam na Wasze pytania, czy to książkowe, nieksiążkowe. Możecie pytać o cokolwiek chcecie. <laughs> Jeżeli zapytacie o coś, na co bardzo nie chcę odpowiadać, to po prostu nie odpowiem. Ale postaram się odpowiedzieć na, na wszystkie Wasze pytania, właśnie związane i z kanałem, związane ogólnie z książkami, związane ze wszystkim. Nawet nie chcę Wam tutaj dawać żadnych przykładów, po prostu niżej w komentarzach zadawajcie mi pytania, na które będę mogła odpowiedzieć w oddzielnym filmie. A żeby też nie robić tego filmu takiego bardzo krótkiego, tylko z jednym zdaniem, że proszę o komentarze i nic więcej, to postanowiłam, że też trochę sobie z Wami pogadam. Nie wiem, czy miałam kiedykolwiek taki film, podejrzewam, że nie, żeby po prostu coś sobie z Wami tutaj porozmawiać. I myślę, że to będzie dobry moment też, żeby, żeby to zrobić. E, jeszcze tak naprawdę nawet nie wiem o czym. Myślę, żeby Wam poopowiadać o tym, co robiłam, kiedy mnie nie było. <laughs> Więc przez ostatnie pół roku, bo no te trzy filmy, które nagrałam w przerwie, to nie można tego nazwać powrotem tak naprawdę. No trzeba przyznać, że od pół roku po prostu e, bardzo średnio mi z tym kanałem szło. Miałam bardzo dużą niechęć, bardzo dużego takiego lenia. E, powód no właśnie tego, że mnie tutaj nie było, jest trywialny, no bo to jest po prostu lenistwo z mojej strony. I też trochę niechęć do czytania. E, to już Wam mówiłam za pierwszym razem, jak zniknęłam na pewien moment, że zmieniłam pracę. Dostałam bardzo, bardzo wymagający projekt i jak już wracałam z pracy, to nie miałam ochoty w ogóle sięgać po jakąkolwiek książkę. Nie miałam ochoty czytać, nie miałam ochoty robić nic, co wymagało jakiego, jakiegokolwiek pobudzenia mojego umysłu. Więc no, jedyne co robiłam, to oglądałam głupie filmy na YouTubie albo szłam wcześniej spać. No, to był bardzo średni czas tak naprawdę i bardzo wymagający. Na szczęście dużo się nauczyłam. W te pół roku dowieźliśmy w końcu projekt, praktycznie z sukcesem, <laughs> że nie mogę to tak nazwać. Już dostałam nowy projekt, ale teraz już wiem, jak wygląda praca w tej firmie. Ja też bardzo często firmy zmieniałam, a tutaj myślę, że przez to, jak to się wszystko potoczyło, mogę w obecnej mojej firmie zostać trochę dłużej, no ale zobaczymy, jak to będzie. I przez to też, że się już tam trochę przyzwyczaiłam, myślałam, że będę mogła znowu zacząć czytać książki i że znowu będę czytać w takim samym tempie, jak czytałam wcześniej, ale tak się nie stało. Próbowałam zaczynać różne, różne książki, próbowałam znaleźć czas, żeby je czytać i nawet jak miałam ten czas, bo to nie było tak, że ja pracowałam dwadzieścia cztery godziny na dobę, trochę nadgodzin robiłam, ale nie jakoś bardzo dużo, ale nawet jeżeli miałam ten czas i nawet jak już później właśnie w mojej pracy zaczęło się wszystko układać, to dalej nie miałam ochoty czytać tych książek. Dalej nie miałam ochoty, nie wiem, na przykład nawet przeglądać Instagrama i sprawdzać, Jakie są nowości książkowe teraz. Nawet nie mam jeszcze książki najnowszej Małeckiego u siebie, co jest dziwne, bo <laughs> przeważnie jak tylko wychodziła, to od razu to, to, to od razu ją kupowałam, a tutaj no gdzieś mi to mignęło oczywiście na Instagramie, ale nie przywiązywałam do tego w ogóle wagi. Było to bardzo dziwne, bardzo dziwny okres w ogóle w moim życiu, taki, no, trochę też czuję, jakbym was może troszkę zawiodła, że yy, tak zniknęłam też be, bez, bez żadnego powiedzenia dlaczego, więc bardzo was jeszcze raz za to przepraszam. Um, ale no jakoś, jakoś tak wyszło. Mam nadzieję, że teraz będzie trochę inaczej. Też chcę y, zmienić trochę, coś zmienić na tym kanale. <laughs> Jeszcze nie wiem dokładnie co, dalej na sobie tak o tym trochę myślę. E, ale tak jak mówiłam w moim ostatnim filmie, że nie chcę brać książek do recenzji, bo też trochę mnie to przytłaczało, kiedy musiałam czytać coś, bo tak się dogadałam z wydawnictwem, a nie do końca miałam na to ochotę. Kiedy też czytałam bardzo dużo, bo chciałam, żeby były fajne podsumowania miesiąca. Często myślałam sobie, że o, w tym miesiącu przeczytam tylko trzy książki, to muszę szybko nadrobić, żeby przeczytać więcej, żeby móc Wam coś opowiedzieć. Ale z drugiej strony myślę, że lepiej będzie, żebym wrzucała cokolwiek, wiecie, nie, że dziesięć książek albo nic, <laughs> żebym robiła może mniejsze podsumowania miesiąca, albo nawet zrezygnować z podsumowań miesiąca i robić taki film na przykład co trzy książki, które przeczytam, żeby Wam trochę więcej o nich opowiedzieć. Też możecie mi dać właśnie tutaj w komentarzach znać, co, co Wy byście chcieli zobaczyć, co Was najbardziej interesuje, um, jakie, jak, co na przykład też nie pasowało Wam w moim jakby starym kanale, <laughs> jeżeli mogę to tak, to tak nazwać, co, co Wy chcecie najbardziej zobaczyć, bo na tym mi oczywiście najbardziej zależy. Więc tutaj no trochę nie wiedziałam, co mam, co mam z sobą zrobić, co mam zrobić z tym kanałem. Teraz mam nadzieję, że już wrócę i naprawdę będę nagrywać te filmy. No nie będzie pewnie ich nie wiadomo jak dużo. Też tak jak mówiłam w poprzednim filmie, znikam na wakacje niedługo, czym też się y, bardzo, bardzo i, i stresuję, jestem bardzo podekscytowana, bo przez y, cały rok byłam raz na krótkich wakacjach, takich wiecie, że wzięłam dwa dni urlopu, a tak to w ogóle nie byłam też właśnie przez projekt. E, więc mam nadzieję, że teraz po tych wakacjach też wrócę z, z energią, żeby więcej czytać, więcej nagrywać, więcej się dowiadywać, co się dzieje w książkowym świecie. Na pewno mnie w tym roku nie będzie na krakowskich targach książki, nie planuję w ogóle tam jechać, w zeszłym roku nie za bardzo mi się podobało. Z tego co wiem, to chyba nie będzie tam też osób, z którymi przeważnie, przeważnie się widywałam, na przykład na targach książki w Warszawie, więc no stwierdziłam, że, że nie ma sensu, no Jakoś te, te targi książki w Krakowie w ogóle mnie na nie nie ciągnie, więc no niestety nie będzie mnie tam. Na targach książki tutaj w Katowicach na pewno będę, bo mam blisko, więc postaram się. Chyba one są teraz w tym roku w grudniu, więc spokojnie będę. Jeżeli byście chciały się, chciały, chcieli <laughs> się zobaczyć albo coś, to dawajcie znać i też na pewno się tam, się tam spotkamy. Dobrze, i to by było wszystko, co chciałam Wam przekazać. E, dawajcie znać w komentarzach, tak jak mówiłam, jakiekolwiek pytania macie do mnie, książkowe, nieksiążkowe, wszystko jedno, pytajcie, ja bardzo chętnie na nie odpowiem w kolejnym filmie. Jeszcze najprawdopodobniej przed wakacjami uda mi się coś takiego nagrać, jeżeli nie, to tuż po wakacjach, więc tam w połowie listopada. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję też bardzo, że dalej ze mną jesteście, pomimo tego, że Was tak opuściłam bez słowa. Przepraszam i dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!